Anna Kluczyńska, witam Państwa na kanale Chrobry Szlak. Dzisiaj dla odmiany będę mówiła o filmie, czyli nie ma odmiany, natomiast będę mówiła o takiej krótszej formie, siedemnastominutowej. Było to określone jako film telewizyjny. Dla mnie to taka bardziej etiuda filmowa, natomiast nie ma to większego znaczenia, jeśli chodzi o ten film, o to dzieło. Jeżeli Państwo mnie nie, jeszcze nie oglądali, to ja się nazywam Anna Kluczyńska, a chciałam dzisiaj powiedzieć o filmie Chciałbym się ogolić. Przypominam, że można dać kciuka w górę, udostępnić materiał, dać komentarz. Także myślę, że możemy zaczynać. Dlaczego o tym filmie postanowiłam nagrać materiał? Dlatego, że ten film, jak <laughs> większość filmów, o których do tej pory mówiłam, wydaje mi się dość nietuzinkowy. Natomiast tym razem nie jest to jakaś opowieść o na przykład jakiejś dwójce, o jakichś relacjach między nimi, o takich kwestiach psychologicznych. Oczywiście tutaj się możemy jakiejś tam psychologii postaci doszukać, pewnie jak w każdym filmie. Natomiast film jest taki trochę, trochę niepokojący, bardzo zaskakujący i opowiada o fryzjerze. O fryzjerze i o panu, który, tak jak sam tytuł mówi, chciał się ogolić. To jeszcze były czasy, kiedy do fryzjera przychodzono się ogolić. Potem te czasy w ogóle odeszły do lamusa, a teraz są barberzy. Wtedy jeszcze, to, to jest film z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku, wtedy też patrząc na, na ten zakład fryzjerski, który rzeczywiście był zakładem fryzjerskim, to nie były jakieś ceny z kosmosu, raczej jest to właśnie taki, takie miejsce, fryzjer z niskimi cenami i również, również, za ogole, również za ogolenie, golenie oczywiście brzytwą. Właściwie gra tutaj dwóch aktorów, tam jeszcze właściwie przez chwilę pod koniec pojawia się trzeci aktor. Grają Zdzisław Maklakiewicz i Ignacy Gogolewski.
Nie wiem, czy Państwo kojarzą Ignacego Gogolewskiego, może, może z nazwy na przykład, na przykład jakiejś ulicy. Ja szczerze mówiąc jakoś go nie kojarzyłam, dopiero on mi się, jak, znaczy nie wiem, czy go widziałam pierwszy raz na, na ekranie, natomiast jak oglądałam Stawkę Większą niż życie, to on w jednym odcinku właśnie występuje. Jeżeli Państwo go kojarzą z jakiegoś innego filmu, to możecie napisać w komentarzu. Moim zdaniem po tych dwóch i po tym występie w Stawce i właśnie w tym krótkim filmie Chciałbym się ogolić, mogę stwierdzić, że wydaje mi się, że to jest bardzo dobry, zapewne był aktor, ma bardzo dobrą dykcję, dobrze wygląda i ten jego styl grania wydaje mi się naprawdę bardzo porządny. Jeżeli chodzi o, o fabułę, o, o przestrzeń, o scenografię, muzykę. Muzyka, jak zwykle, jeśli chodzi o te filmy z lat sześćdziesiątych, jest jazzowa. Poza w zasadzie takim kulminacyjnym momentem, gdzie możemy się tutaj troszeczkę doszukać takich dźwięków rodem z Akademii Pana Kleksa, kiedy coś tam, nie wiem, były pokazane jakieś, jakieś sprzęty komputerowe, futurystyczne, to tego typu dźwięki były. I również można się tutaj troszeczkę dopatrywać jakichś podobieństw z Akademią Pana Kleksa. Chodzi mi o Golarza Filipa. Jest jeszcze, w tej chwili zapomniałam tytułu, taka książka, nie wiem, czy ona się nazywa Fryzjer, jakiegoś hiszpańskiego pisarza. W każdym razie tam również postać fryzjera, powiedzmy, że jest naprawdę <laughs> bardzo niepokojąca. Jeżeli oglądali Państwo Akademię Pana Kleksa, a zakładam, że tak, i golarza Filipa, którego zresztą gra Leon Niemczyk, którego lubię, to można by rzec, odnieść wrażenie, że to nie jest zbyt dobry pomysł, żeby chodzić do fryzjera, do golarza. I tutaj mamy podobnie. Jeżeli chodzi o właśnie o scenografię, o wystrój, kiedy nasz gość przyjeżdżający najprawdopodobniej z daleka jakimś bardzo dobrym samochodem, jakoś tam specjalnie się nie znam, wydaje mi się, że to jest Chrysler, ale może Państwo mnie poprawią, nie, nie jestem pewna, tak mi się wydawało trochę po znaczku i jeszcze tam poszukałam troszeczkę w internecie, wydaje mi się, że to jest któryś model Chryslera z, z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego któregoś roku.
I on przyjeżdża i właśnie zatrzymuje się obok budynku, gdzie, gdzie znajduje się fryzjer. Fryzjera gra Zdzisław Maklakiewicz. Widać miejsce odludne, są to jakieś przedmieścia. Jak ten klient wchodzi, to fryzjer nawet nie słyszy za bardzo, tam jest taki dzwonek przy, przy drzwiach, natomiast nie słychać go bardzo i potem ten fryzjer mówi, że on nie słyszał z drugiej części mieszkania, że, że ktoś w ogóle wszedł, a w ogóle to tutaj nikt nie przychodzi. No ale z drugiej strony jest to szczęście dla tego klienta, bo nie musi długo czekać. Klient widać, że się niecierpliwi, że mu się spieszy i mówi właśnie o tym, że, że chciałby się ogolić. Właściwie też pierwszą, jedną z pierwszych kwestii jest to, czy on może tam w podwórku zostawić właśnie ten swój samochód, bo no pewnie się boi, że ktoś mu to zniszczy, ukradnie. Fryzjer stwierdza, że tak, przy okazji wygląda za, za okno, ogląda to, to auto i, i stwierdza, że to rzeczywiście jakieś bardzo porządne auto i że musiało sporo kosztować. Klient sobie trochę żartuje, że a, mogę panu sprzedać za połowę ceny. Fryzjer nie przystaje na tę propozycję, natomiast no widać, że jakoś tam tym autem jest zainteresowany. I później mamy znowu taki ciąg takich wydarzeń, gdzie widzimy, że ten klient się spieszy, jest troszeczkę zniecierpliwiony, wkurzony może wręcz jakimiś opowieściami fryzjera, który najpierw mówi o tym, że, że mają, że są tutaj myszy, że był, że był kot, ale cytuję, umarł, co ja mówię, zdechł. Potem coś, coś mówi o tym, że to był jednak człowiek i opowiada, i ja dopiero to jakoś zaczęłam się zastanawiać nad tym, jak już któryś raz obejrzałam ten film, czy on może nie mówi o swojej żonie. Zaczyna opowiadać taką historię, że jeżeli ten klient będzie na przykład jechał do miasta okrężną drogą, to może napotkać na taki cmentarz, gdzie jest grób z różowego marmuru i tam jest pochowana piękna młoda kobieta, którą mąż przyłapał. No domyślam się, że chodzi o zdradę. Domyślę, że pewnie ją zabił właśnie no, w afekcie właśnie przez to. I Klient już się tym bardziej <laughs> niecierpliwi i mówi, co pan mi za bzdury opowiada. Widzimy i tu wcześniej, i też w trakcie są, jest pokazywana cała ta, ta scenografia. Dla mnie ten, ten zakład fryzjerski, to znaczy on, gdy właśnie jest czarno-biały i ta dziwna atmosfera, taka duszna, tutaj te myszy, no troszeczkę jest to takie dla mnie niepokojące. Nie, znaczy moim zdaniem jest to miejsce zaniedbane, zagracone, nie wiem czy brudne, nie widać. Natomiast jak są pokazywane jakieś białe ręczniki, jak fryzjer zakłada fartuch, to widać, że to jest wszystko, że to jest wszystko czyste. Gdy już, to znaczy to już, już wcześniej doszło do, do tego golenia, parę razy znaczy są zbliżenia takie na, na to golenie właśnie tą brzytwą, jak fryzjer jakby tak troszeczkę przyciska głowę tego, tego klienta do siebie, potem tutaj jak goli jest grdyka, że też tak jakby tutaj się ta brzytwa zatrzymuje. I po czym stwierdza, że fryzjer, że ten klient ma dość podrażnioną skórę i że on proponuje mu zrobienie jakiegoś tam kompresu. I to też jest w ogóle ciekawe, bo jak już ten klient został już ogolony, to ja mam wrażenie, że jemu już się przestało spieszyć. Chyba tak mu zależało. Nie wiem właśnie, czy chciał jakoś zmienić ten swój wygląd, czy ta jego broda go wkurzała. Widać po prostu, że to jest jakiś tam kilkudniowy zarost. Natomiast on już się wydaje taki bardziej zrelaksowany. Kiedy ten fryzjer zakłada mu ten kompres, to był taki kompres gorący na, na całą twarz i tutaj też miał klient przywiązany ręcznik, podejrzewam, że po to, żeby tutaj no, nie zamoczyć ubrania. To powiem jeszcze, że ubrania bardzo eleganckiego tego pana, to fryzjer zaczyna go dusić. Zaczyna go dusić i no, jest to naprawdę bardzo zaskakujące, tym bardziej, że miał wcześniej możliwość ewentualnie zrobienia krzywdy temu, temu panu, chociażby poprzez przy goleniu brzytwą, natomiast nie wiem, może musiał przemyśleć, może nie chciał roz, rozlewu krwi, aż strach pomyśleć, co tam tak naprawdę w tej dalszej części mieszkania domu naprawdę śmierdzi, czy to rzeczywiście są zdechłe myszy, zresztą tam jedna mysz się łapie w międzyczasie w, w łapkę i to widać, nie jest to zbyt <laughs> przyjemny widok dla mnie. No tak jak mówię, czy to są, czy to są zdechłe myszy w dalszej części domu, czy Ktoś tam jeszcze jest, może jakiś też klient, który coś posiadał drogocennego, tego nie wiemy. Natomiast go dusi i wtedy właśnie mamy te motywy <laughs> jakby z Akademii, dźwiękowe z Akademii Pana Kleksa, co jest dość mocno charakterystyczne i też moim zdaniem jest to jedyna rzecz w, często w tych filmach, właśnie tak myślę, z, pomiędzy latami sześćdziesiątymi a osiemdziesiątymi, gdzie ja wyczuwam, jak to się mówi, że coś trąci myszką, tak, że to nie pasuje już do naszych czasów. Obraz cały wiruje. Najpierw miałam takie wrażenie, że tak jakby wiruje ten obraz tego klienta, który jest na fotelu, natomiast no nie wiem, i byłoby to dość dziwne, bo on ma kompresem zakrytą tą twarz, fryzjer go dusi tym ręcznikiem, który się tutaj znajduje. Może po prostu taki zabieg, a może to chodzi o jakieś wirowanie w głowie tego, tego fryzjera. Jest jeszcze lepiej pokazany ten, ten zakład fryzjerski. Są tam główki fryzjerskie, które powiem szczerze, że też budzą we mnie jakiś taki niepokój. Są wypchane ptaki na górze, jakieś kwiaty, nie wiem, czy one są sztuczne, czy prawdziwe. Jeżeli są <laughs> sztuczne, to, to jeszcze bardziej to budzi jakieś takie dziwne skojarzenia z tym miejscem. Jest tam też jakiś plakat, jakiś, jakiś farb do włosów, też taki troszeczkę niepokojący. Wszystko tak wiruje, po czym nagle scena się urywa i mamy widok z zewnątrz zakładu fryzjerskiego, z którego wychodzi elegancki pan tak tyłem i okazuje się, że to już nie jest pan nasz klient, tylko jest to pan fryzjer, który domyślam się, że zabrał um, ubranie eleganckie tamtemu panu, um, kapelusz, okulary i udał się y, do samochodu jakże ładnego i go odpalił i pojechał. I co się okazuje? Z bocznej uliczki wyjeżdża, wyjeżdża samochód, najprawdopodobniej jest to milicja, dlatego, bo nie jest to oznakowany samochód, to również jest jakiś bardzo porządne czarne auto, najprawdopodobniej czarne, też nie wiem, znaczy też, tam, tam mówiłam o Chryslerze, tutaj, tutaj nie wiem, jaki to jest model, natomiast on wygląda już powiedzmy bardziej pospolicie i tak naprawdę dochodzi już do, do pościgu. No jak można się domyślić, najprawdopodobniej tamten klient, któremu tak mu się, tak mu się spieszyło, nie wiem, czy po prostu ukradł ten samochód i czatowano na niego, czy jak się bardzo, znaczy wydaje mi się, że to mogło być jakieś gorsze przestępstwo, na przykład właśnie morderstwo, gdyż jak były tutaj, jak były mówione te, te historie tego fryzjera właśnie, że jakaś kobieta została zabita mm, przez męża, ta mysz się zabiła, oczywiście na przykład dla mnie to by były takie rzeczy, które dla mnie jako kobiety może by były takie, no, troszkę nieprzyjemne. Natomiast wydaje mi się, że tutaj właśnie bardziej chodziło o to, że on, ten klient nie chce tutaj myśleć o tych, o tych motywach związanych ze śmiercią, więc wydaje mi się, że tutaj ma coś większego na sumieniu. I tutaj mamy postać, tu mamy tego trzeciego aktora, jest to pan Adam Pawlikowski, który gra milicjanta i rozmawia tam z centralą przez radio. I tak się film tak naprawdę kończy. Nie wiemy, co jest dalej, aż prosi się o jakąś drugą część, o jakiś, jakiś epilog do tego, natomiast już nic nie mamy. Film ja chyba nawet nie, nie wiem, czy powiem, chyba nie powiedziałam. Jest w reżyserii Andrzeja Kondratiuka i również scenariusz. Jest jego, jest to reżyser dość, no taki właśnie nietypowy, to znaczy ja go kojarzę właśnie z filmów, gdzie są takie motywy, gdzie jest taka fabuła dość, powiedzmy, taka, no nie zawiła, powiedzmy, że zwyczajna, natomiast są tam jakieś motywy takie dziwne, które jakoś, tak jakby można powiedzieć, nie pasują do całości. Trochę mi się to kojarzy właśnie z klimatem Davida Lyncha, który, nie wiem, czy Państwo o tym słyszeli, David Lynch mówił, że, że w jego filmach, w ogóle w filmach powinno być coś takiego jak kaczka, oko kaczki. I chodzi tutaj o to, że jest to motyw, który bez niego, to znaczy właśnie nie jest on tak bardzo potrzebny do fabuły, natomiast no, bez tego oka ten film byłby o wiele gorszy. No, no, chodzi o to, że po prostu może taka kaczka bez oka mogłaby być, natomiast no, jak ma to oko, to rzeczywiście byłoby lepiej. I to właśnie <laughs> często, może kiedyś jeszcze opowiem o jakimś innym filmie Kondratiuka, to moim zdaniem też często jest właśnie w tych filmach tego reżysera. Czy tutaj mieliśmy jakieś takie, powiedzmy, oko kaczki w, w tym filmie? Wydaje mi się, że nie. Natomiast on cały jest dziwny. Cały jest dziwny i jest taki mocno niepokojący. No, ja tutaj właściwie całą fabułę jakoś tam opowiedziałam, natomiast mam nadzieję, że pomimo tego Państwo jakoś sięgną, sięgną po ten film, obejrzą go.
Na tym, na tym zakończę. Także morał jest tego taki, aby uważać na fryzjerów. Bardzo Państwu dziękuję. Prośba moja jest, jest stała. Jeżeli Państwo nie boją się wystąpić przed kamerą, a chcieliby porozmawiać o jakimś wydarzeniu kulturalnym, o filmie, o muzyce, o teatrze, albo może o czymś innym, bo również jakieś tam inne moje tematy się pojawiają na Chrobrym Szlaku. Ostatnio są to rzeczywiście cały czas filmy. Bardzo się wkręciłam w te tematy, jest mi ja tak naprawdę najchętniej się teraz przygotowuję, więc dlatego to robię. Także to jest prośba stała. Polecam Państwu mój kanał, który się nazywa W Sercu Polski, który traktuje o sprawach lokalnych, przede wszystkim o Zgierzu, na którym ostatni, niedługo pojawi się sporo materiałów. Byłam na kilku wydarzeniach i pojawi się sporo materiałów, ale jeszcze trzeba troszeczkę poczekać, bo muszę te rzeczy zmontować. I oczywiście polecam Państwu wpłaty na Chrobry Szlak. Na Chrobry Szlak coraz więcej redaktorów się pojawia, warto by ich w jakiś tam sposób wynagrodzić. Proszę oczywiście o postawienie łapki w górę, o komentarz, o subskrypcję i o udostępnienie. I jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia w kolejnych materiałach.